Witajcie na tym kanale. Dzisiaj złapię robaki, już trochę tu nazbierałem takich rzeczy, kilka robaków i spróbujemy ich troszkę więcej. No i również dzisiaj jestem sam. Tak jak w odcinkach. W jednym byłem pamiętam z bratem, gdzie on będzie nagrywał o rybach. Ja to po prostu przyszedłem po to, żeby połapać jakiś robak. Ja jeszcze muszę popatrzeć pod nogi, żeby żadnego nie zdeptać, bo mogło być na ziemi. W lato nadal będę nagrywał, bo mam jesień, jak wiecie. No i a w lato widziałam kiedyś tu dużo robaków. Więc na lato będę łapał. Może tutaj też na jesień coś złapiemy. Na przykład jakieś robaki, pająki jak mamy. O, popatrzcie. Robak. Robaki, ej, to są, ej, robaki, nie zapadły w stary zimowy sen. Ej, patrzcie, drugi. Taki mała kropka. O, nie, o nie, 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 nie. O nie, o nie, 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 nie. O, jest, patrz, patrz, patrz. Jest, mam go. Okej, tutaj włożyłem. O, tutaj jest ukryty, o tu. Siedzi pomiędzy drewienkiem. Teraz złapię tego najpierw. Go spłosz. O nie, spadł. Zniknął. Trudno, poszukamy innych. Dobra. Gdzie dalej idziemy, to może być więcej robaków. No i w ogóle... O, takiego kwiatu to i abym nie wziął. Nie wziąłbym tego. To ja jeszcze to poszukam. Żebym tutaj coś takiego ciekawego znalazł. Bo kamienie to mam. Na przykład tu kamienie. Może nawet taka szyszka. Wezmę o taką małą szyszkę. O nie, zgniła. Nie, nie zgniła. Szyszki nie gniły. O, mam ją. Ładnie będzie. Również też taki mech. No, ale on mi tak tam. Również o taki konal. O, taki konal. Również żeby był fajny, to To zostawcie łapkę w górę, subika, no i dzwoneczka. Nasz ogródek z kamieniami. No i jeszcze coś tu znajdziemy, no i będę się dopiero z wami żegnał. Ten konar położę na pojemnik. To będzie na ten mech. Ja się z wami żegnam. Pa!